W ramach projektu Złota Jesień powstał kolejny blok dla seniorów w Kielcach. Jest to budynek bliźniaczy z obiektem oddanym do użytku pod koniec ubiegłego roku przy ulicy Kazimierza Wielkiego o łącznej powierzchni użytkowej niemalże siedemset sześćdziesiąt metrów kwadratowych.
Obiekt zrealizowany jest w dobrej jakości, mimo to, że był realizowany dosyć szybko, bo to już trzeci budynek w ramach projektu Złota Jesień. Jest to budynek czterokondygnacyjny. W jego skład wchodzi dwadzieścia cztery lokale. Każdy lokal mieszkalny wyposażony jest w kuchnię, pokój, łazienkę, mały hol. Budynek posiada niezbędne media i przyłącza. Został zrealizowany w standardzie pod klucz.
W bloku znajduje się winda, w każdym mieszkaniu jest domofon oraz system przywołujący. Seniorzy w razie potrzeby będą mogli skontaktować się z pracownikiem Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, który będzie pełnił całodobowy dyżur w lokalu administracyjnym znajdującym się na parterze. Pomieszczenia o powierzchni od trzydziestu do prawie trzydziestu czterech metrów kwadratowych zostały całkowicie wykończone.
Mieszkania są wyposażone w stu procentach. W łazienkach są zamontowane kabiny prysznicowe, brodziki, umywalki, sedesy. Dodatkowo są zamontowane pochwyty dla niepełnosprawnych, które ułatwiają korzystanie z tych urządzeń. W mieszkaniach są zamontowane panele, pomalowane są mieszkania, również zamontowane są drzwi wewnątrzlokalowe. W sumie to należy tylko wnieść meble i zacząć mieszkać.
Lokale przeznaczone są dla osób po sześćdziesiątym roku życia, które dotychczas żyły w bardzo złych warunkach. Budynek Złotej Jesieni został przekazany w zarząd Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Rodzinie. Przeprowadzki lokatorów zakwalifikowanych przez Wydział Mieszkalnictwa z listy oczekujących na mieszkania rozpoczną się po nowym roku. Przy ulicy Kazimierza Wielkiego zamieszkają osoby samotne oraz pięć małżeństw. Władze miasta planują kolejne inwestycje tego typu w Kielcach.
Są już trzy bloki Złotej Jesieni. Po to, żeby zabezpieczyć w perspektywie potrzeby tych najstarszych, potrzebne nam są jeszcze dwa. Także w sumie będziemy dążyć do wybudowania i administrowania pięcioma domami, w których myślę, że dobre, godne warunki znajdą ci najbardziej potrzebujący z Kielc.
Budowa bloku w ramach projektu Złota Jesień trwała siedem miesięcy. Została sfinansowana z budżetu miasta. Koszt robót wyniósł dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.